Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale, a w dzisiejszym filmie robimy z Nocturna miniguna. I teraz tak, z racji tego, że w poprzednim filmie pokazałem wam, że Nocturno jest zbugowane, bo w momencie kiedy aktywujecie sobie rockowy riff, to szybkostrzelność tej broni po prostu się zwiększa w bardzo dziwny sposób. I teraz tak, wywaliłem sobie szybkość przeładowania, wrzuciłem pojemność magazynka, wywaliłem wskaźnik do trafień krytycznych, wrzuciłem obrażenia krytyczne z tego tytułu, że po prostu wskaźnik będę pozyskiwał z wymiatania na całego. I teraz tak, jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu, to warto sobie na niego zajrzeć z tego tytułu, że tam również jest giveaway na sto sztuk Nocturne. Wystarczy po prostu obejrzeć film poprzedni, macie go w karcie, a teraz pokażę wam build, który sobie złożyłem na tą okazję. A prezentuje się on następująco, build nie jest jakiś mocno odkrywczy, Kulograd, Jonesy pod wymiatanie na całego, aktywatory rockowego riffu już doskonale znacie, subwafle plus bojowe bity, a kulograd sprawia, że każdy strzał zwiększa obrażenia broni dystansowych o dwa procent i ich szybkostrzelność o jeden przecinek dwa procent i ten efekt kumuluje się do dwudziestu pięciu razy i znika po przeładowaniu lub zmianie broni. Żeby po prostu mieć więcej kul w magazynku, wrzuciłem sobie perka, który go zwiększa o trzydzieści procent. Zwiększamy sobie również obrażenia krytyczne karabinów szturmowych i perk pod odzyskiwanie amunicji do karabinów szturmowych. Tak się ten build prezentuje. Idę wam teraz pokazać, co on potrafi. Zagrałem jedną misję na e, mocy sto sześćdziesiąt i naprawdę robi to robotę, a teraz będę chciał wam to pokazać, także lecimy. No i okej, mamy misję sto sześćdziesiąt razy cztery. Odpalamy rockowy riff i rozpoczynamy rozwałeczkę. Nie będę ukrywał, że ja też troszeczkę tutaj pobudowałem. Mam nadzieję, że moja konstrukcja się tutaj troszeczkę nada. O, proszę bardzo, smasherek, <laughs> wybuch. Też starajmy się tutaj zbyt często nie przeładowywać, bo w momencie jak się przestakujecie z tym, z rockowym riffem i z kulogradem, to tutaj nie warto aż tak zbyt często tutaj oczywiście tego używać, tych wybuchów, ale jak najbardziej w momencie, kiedy macie możliwość tutaj e, użycia tego wybuchu, no to jak najbardziej jest to zalecane. W ogóle ja zrobiłem sobie tutaj taką małą konstrukcję, mam nadzieję, że ona troszkę wytrzyma. Subwafelek? <laughs> Ale wybuch X D. Proszę bardzo. Damage satysfakcjonujący. Mamy dodatkową szybkostrzelność. W postaci oczywiście kulograda i naszego delikatnego tutaj buga, że tak powiem. Okej, tam jakiś smasher przechodzi. Jak to tam wygląda? O, tu jakiś smasher. Co jest? Chłop coś ścianę wywalił, niedobrze. Ja spróbuję tutaj te małe gagatki usunąć.
Okej. A smashery, no nie jest zbyt dobra fala. Użyjmy sobie tego jeszcze okrzyku bojowego, bo w sumie dlaczego by nie? Ale rozwalają. Okej. Dosyć ciekawa misja, nie będę ukrywał, bo ja troszeczkę bardzo dużo zbudowałem, ale te smasherki. Okej. Ależ damage. Czy mam gdzie się przestakować? Chyba tutaj będzie najlepsze miejsce, żeby stakować tą szybkostrzelność, tak myślę. Okej. Ale wybuchnie. E, trochę słabo. Okej. Tam idą gagatki. O, o, a, a. Ojeju, ale to wleciało. O, o, to akurat fajnie to wyszło. Fajnie to wygląda. Ale damage, człowieku. Haha. Subwafelek, troszkę mało mi ich zostało, bo tylko dwanaście sztuk. O, idzie Smasher. On też dosyć mocny damage dostaje. Okej, muszę uważać, żeby tutaj zbytnio nie umrzeć. W ogóle się fala zmieniła. Z tej strony nie mamy nic zbudowane, ale spokojnie. Ja i mój minigun. Ja sobie nie wiem, czy można to tak nazwać minigunem z tego tytułu, że niestety, ale... Ale tych kul mam troszkę mało. Wyleczę się. Okej, schron dostaję. E, jakąś oponę akurat, dobra, to będzie troszkę tutaj ogarniało. O Jezu, jeszcze smasher idzie niedobrze. Rzućmy tak. E, niedobrze. Żebyśmy tylko tego nie przegrali. Ło! Ale się przestakuje. O ile mi się ammo zaraz nie skończy. No i taką misję to ja mogę grać, coś się dzieje chociaż. Okej, budujcie, budujcie. Ale bossa zabili, spoko. Tego tutaj nie chcę tutaj strzelać. Okej, teraz idzie fala znowu z powrotem do mojego tunelu, więc będę mógł sobie na spokojnie ten rockowy riff mieć aktywny. Dobra, już mam aktywny. Okej. Jeszcze tam jakiś ściskacz jest.
No chłopaki tutaj nawet nie dadzą rady, ale ja umieram. No cóż, no dobra. Jak, jak ten damage wygląda, bo jestem bardzo ciekawy, a nie, w sumie nie mogę sprawdzić. Ale tak patrząc na to, co się tutaj dzieje, no muszę przyznać, że dosyć fajnie się tym gra. I chyba będę musiał dolatywać, bo nikt nie ma sztandaru. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Ehm, nie wiem, czemu nikt na tych sto sześćdziesiątkach sztandaru nie bierze. Ehm, w sumie ja, jakby nie patrzeć, ja bym mógł wziąć ten sztandar. Because why not? Dobra, co tu się dzieje? Widzowie, okej. No dobra, wszystko leci w ten tunel, no i też wszystko idzie tam, ja idę sobie tam postrzelam. O, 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 o. Ha, ha, ha. Dobra, tylko cztery subwafle mi zostały. I wszystko w osłaniacze wbijam, nie? To akurat niezbyt dobre. Dobra, dziesięć sekund do końca. Jeszcze ostatni subwafelek. Ale damage, sto pięćdziesiąt koło. <laughs> Zajebiste to jest. Mamy kolejną misję, bardzo fajne miejsce, fajne dwa tunele zbudowane przeze mnie, nawet w sumie trzy, ale obawiam się jednego, bo te chłopy tutaj główną konstrukcję zabudowali z niestety kamienia. Ehm, także mam nadzieję, że jakoś fala się zmieni, że wszystkie moby będą szły w te dwa, trzy tunele. Eee, dużo moba, rozwalamy i damage'ujemy wszystko jak leci. Ho, ho, ha, ha. Uwielbiam, jak te mgielne potwory tak schodzą, po prostu jest to piękne. Nie mówiąc o tym, ile ja amunicji zużyłem, widzowie, bo amunicji to ja bardzo dużo zużyłem. Niestety, całe combo, żeby działało, musicie mieć cały czas aktywny rockowy riff. E, niestety na tej mapie subwafli jest naprawdę bardzo, bardzo mało. O, wybuch. sześćset koła z wybuchu, lol. Okej. I coś czuję, że ja moje dwadzieścia dwa subwafle tak o zużyję. Bardzo szybciutko po tej stronie. Okej. Także jak będziemy sprawnie to usuwali, te wszystkie moby, to będzie gitara. Okej? I wybuch sobie, proszę bardzo.
Piękne. Oj, oj, chyba umieram? Nie zdążyłem kliknąć. No dobra, mam nadzieję, że może mnie ktoś podniesie. Idą beczki. O tym mówiłem. O tym mówiłem, że być może będzie ciężko. E, z tego tytułu, że niestety, ale no to jest zbudowane w taki sposób po tej stronie, że ja cię sunę. E, więc miejmy nadzieję, że to się uda szybko ogarnąć. Okej, nie, ty nie rzucisz. Okej, super, nie rzucił. Wypadałoby tego gościa podnieść. O, co tu się dzieje? Niedobrze. Szybko te ciskacze wywalamy. Inne moby? O Jezu, ale coś wybuchło przy mnie. Umieram. Umieram, bo stoję w tym, w e, tych, e, w osach. Niedobrze. Okej, co tu się dzieje? Czemu ty na górze stoisz? A, ciskacze rzucają. Dobra, chodźcie, podniosę szybciutko. O Jezu, co ja zrobiłem? Sorry. Czemu one sobie tak wchodzą tutaj? Dobra, trzeba szybko obrońców podnieść. Jednego. A gdzie mój drugi? A ty tu leżysz, no dobra. Strzelajcie, widzowie, strzelajcie. Czemu ten gość awkuje? Nie podoba mi się to. O, ale widzę grupkę mobów. Aha! Tam widziałem dwieście tysięcy, widzowie. Pięknie to wygląda. Teraz mi się broń zepsuje. Lub. <laughs> Ez. Ale to wszystko schodzi. To jest za mocne. <laughs> Tylko... O! Tank! A, zepsuło mi się Nocturno? Niedobrze? Czemu chłop wyszedł? Niedobrze. Może mi się tego bossa uda tu wprowadzić. Czemu chłop wyszedł i czemu ta fala się nie zmienia w takim kierunku, jakim ja bym chciał? Okej. Dobra, spróbujmy wbić jakiś tam damage, ale dużo osłaniaczy to nie pomaga, to nie pomaga. Dobra, okrzyk bojowy. Okej, a z tej strony co tu się dzieje? O, ja ze spacerkiem widzę idę. Ale dostałem bułę. Nie, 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 umieram, umieram, zabije mnie. Niestety, wszyscy zdedaliśmy i mam nadzieję, że uda się jakoś szybko wstać. Eee, niedobrze, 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 niedobrze. Ajajaj, schron upadaj. O, nie mogłem się odrodzić, co ja zrobiłem? Ale fuck upa zaliczyłem. Jezu, sztandar, jak dobrze. Ojo, ha, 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 co ja odwaliłem, mogłem się odrodzić. Rozwalamy, rozwalamy, wszystko, wszystko. Dobra, ty, dedasz.
Damage, damage, widzowie, damage, smasher! Nie, <laughs> nie, nie, nie mogę tego przegrać. Halo. <laughs> A. Dobra, trochę za daleko nawalenie damage'u, ale może się coś uda. Dobra, Taker go trzeba jak najszybciej. Dobra, zdech. Pamiętajcie, szkody dają tylko i wyłącznie te małe pustaki, więc je w sumie tak naprawdę w pierwszej kolejności. Okej, tu widzę jakąś grupkę mobów. Proszę bardzo. Usunięty, usunięty. Jak tak patrzeć, to niby troszeczkę zbugowany, ale potężne jest to Nocturno z tym buildem. Hej, podoba mi się. Mimo tego, że wypruwam strasznie dużo amunicji, to mi się to podoba i sprawia mi to frajdę. Także <laughs> jak najbardziej na plus. Chodź tu, chodź tu, gdy go podniosę. Uratuję cię! Ech, <laughs> ale ślizg zrobiłem. Jak za starych dobrych czasów, jak się grało. Nikt budować się potrafił, tylko szkoda, że większość tego, co zbudowałem, niestety poleciała w tamtą stronę, a stamtąd niestety fala nie idzie. Teraz powinienem się podnieść. Podniesie mnie, ty jesteś kolega, dziesięć sekund do końca. Poświęcenie. <laughs> Mega, mega jest to Nocturno. I mega się gra tym, naprawdę. Jak macie, to się pobawcie. Tak wygląda minigun zrobiony z Nocturna i naprawdę muszę wam powiedzieć, że to sprawia naprawdę bardzo wielką frajdę i bardzo spoko się tym gra. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach. Także trzymajcie się i do następnego. Bajo!